A przed nami ranking z numerem drugim, czyli najlepsze małe i średnie firmy pod względem wyników. Miejsce trzecie w tym rankingu, drodzy Państwo, firma Kronimet kropka P L spółka z o o z siedzibą w Inowrocławiu.
Idzie przedstawiciel?
Jest, tak, firma Kronimet kropka P L prowadzi działalność w zakresie recyklingu złomu, stali stopowych i metali kolorowych.
Tak.
W procesie produkcyjnym powstaje wsad hutniczy ekspediowany do hut na całym świecie. Specjalistyczne laboratoria i rozwinięty park maszynowy gwarantują usługi na najwyższym poziomie.
Drugie miejsce firma z Torunia. Interhandler spółka z o o. Firma zajmuje się sprzedażą hurtową maszyn i urządzeń rolniczych oraz maszyn budowlanych i y, działalnością usługową w zakresie instalowania, naprawy i konserwacji tychże maszyn rolniczych, leśnych. Wynajmuje również te maszyny i urządzenia.
Nie widzę przedstawiciela firmy. Nie, chyba nie mamy przedstawiciela. Słabo stąd widać, ale nie widzę. No i miejsce pierwsze, drodzy Państwo, w tym rankingu Dom Kredytowy Notus S A z siedzibą w Warszawie. Firma Notus należy do największych firm doradztwa finansowego w Polsce. Założyło ją pięć osób fizycznych. Dziś Notus ma dwadzieścia siedem oddziałów w największych miastach Polski, a klientów obsługuje zespół ponad trzystu doradców. Model działania firmy definiuje nazwa Notus, co po łacinie znaczy przyjazny, zaufany.